Hej Skorpiony, witam Was, moi drodzy, na czytaniu kwietniowym. Przypominam, wiecie, zawsze na wstępie, że te czytania są ogólne, więc nie z każdą indywidualną sytuacją będą one rezonowały. Zwracajcie na to uwagę, co jest dla Was tutaj ważne z tego czytania, co jest dla Was przydatne i wtedy skorzystajcie z tego. Nie sugerujcie się każdą informacją, bo nie będzie to um, adekwatne w, w stu procentach do tego, w czym Wy się znajdujecie, więc to jeśli chodzi o ten wstęp. Um, oczywiście nowe osoby zachęcam do subskrypcji, z góry wielkie dzięki i przechodzę do Waszego czytania. Pierwsza karta, ta główna energia i ona będzie jakby tutaj nadaje ten główny aspekt na ten miesiąc do różnych um, sytuacji, do, do różnych um, spraw, um, które, z którymi chcecie się zmierzyć. Karta dziesięciu buław, wiecie, że to jest karta osoby, która jest bardzo pracowita, bardzo ambitna, osoba, która się nie poddaje, czyli jest tutaj zmęczenie w tej karcie, ale jest też i wytrwałość robienia tego, zakończenia tego, nie poddawania się, więc bardzo silna energia, ale też mówi o tym, że będziecie mieli pełne ręce roboty, będziecie mieli dużo obowiązków, coś na was tutaj spadnie i jakby człowiek stara się nie poddawać, ale mimo wszystko, no jakby wszystko pod górkę, tak? Więc też się przygotujcie na to. Nie wiem, z czym wy tutaj będziecie walczyć, bo to jest karta naprawdę takiego, um, um, no jakby to powiedzieć najlepiej, um, przy, przykładanie się do czegoś i um, jakby zainwestowanie swojej osoby, swojego czasu, swoich sił w stu procentach, a mimo wszystko i tak może być za mało. Zwróćcie uwagę na zdrowie, bo tutaj żebyście nie przeginali, jeśli w ogóle macie wyjście, żeby momentami odpuszczać i, i troszeczkę się zregenerować, bo ta karta mówi o tym, że nie będzie lekko, ok? Cokolwiek będzie tym ciężarem, będziecie tutaj, tak jak powiedziałam, wytrwale, ale jednak z obciążeniem szli do przodu, więc, więc jeśli chodzi o tą kartę, ja widzę tutaj w tych waszych kartach jakiś nowy początek. Chyba z tym nowym początkiem może być to związane. Czy to jest miłość, czy to są biznesy, czy to jest kariera, czy to jest w ogóle jakikolwiek nowy początek i tworzenie czegoś, otwieranie, nie wiem, restauracji na przykład, czy restauracji, dlatego mówię, bo tu nam się dużo takich um, energii pokazało, ale wszystko jedno, co to będzie, wyjdziecie po swoje i przygotujcie się na to, że nie będzie aż tak um, szybko to szło.
Z jakiegoś powodu po prostu. Mogą to być ludzie, którzy staną na waszej drodze, może ktoś wam czegoś odmówi, będzie trzeba w to więcej włożyć wysiłku niż zakładalibyście na początku, zanim się to zabra- za to się zabraliście. Teraz jeśli chodzi o kartę przeszkód, mamy kartę śmierci, więc tu są jakieś decyzje, karta zakończenia czegoś i takie wahanie się, czy to zrobić, ok? Więc tutaj przez myśl będzie wam przechodziło niejednokrotnie, że jest za dużo tego wszystkiego, za ciężko i najlepiej chcecie to rzucić, zostawić i odciąć się od tego, zamknąć, czyli właśnie w tej karcie śmierci, ale to jest jako przeszkoda, czyli albo robicie taką decyzję, albo zrobiliście i dlatego tutaj jest dopiero ten ciężar, albo um, nie chcecie się poddać i, i dokładnie to sa- ta sama energia. No, od Was tutaj będzie tylko zależało, czym to dla Was jest. To, że tutaj chcecie zrobić tą zmianę, to, że chcecie zamknąć tą przeszłość, to, że chcecie po prostu podjąć decyzję mm, taką ostateczną, to będzie tutaj w tym właśnie pokazane. Jeśli macie kogoś, e, poza wami samymi oczywiście, spod znaku Skorpiona, no to tutaj z tą drugą osobą będzie też ten, ta sprawa z, związana, dlatego że w tej karcie wy się pokazujecie oczywiście, ale może być tak, że mm, jeśli to nie wy, to ktoś tutaj, druga taka bardzo podobna osoba będzie w takiej właśnie energii podejmowania decyzji i z tym wszystkim tutaj się to będzie wiązało, ten cały ciężar, dlatego że wy będziecie o tym też wiedzieli. Teraz jeśli chodzi o kartę, która przechodzi do przeszłości i mamy kartę Króla Monet. U was się bardzo zarysowała rodzina i problemy, nie wiem, chyba z ojcem, wydaje mi się, lub jeśli jesteście paniami w stałych związkach, w stałych relacjach, no to z waszym partnerem. Być może on tutaj właśnie podejmuje te decyzje, być może on tutaj zamyka coś, nie wiem, zamyka konto, zamyka swoją dobrotliwość, może to być szef, może to być praca, zakład pracy, nie wiem, jakiś, jakaś stabilność finansowa nam się by tutaj pokazywała. To wszystko przechodzi do przeszłości, decyzje, które są w związku z tym podjęte, nie wiem, przez kogoś, przez was, po prostu w wyniku jakiejś sytuacji. Sponsor, inwestor, osoba, która w jakiś sposób była życzliwa i odetnie się po prostu, nie wiem, wy od tej osoby, ta osoba od was. I ten ciężar cały czas będzie tutaj wam towarzyszył, ale no mimo wszystko, że tu może być tak, że będziecie robić więcej rzeczy, że spadnie na wasze ręce więcej obowiązków, nie wiem, czy właśnie dlatego, że on was zostawia, Ale wy się nie poddajecie, wy tutaj jesteście tak wytrwali, że naprawdę mało kto potrafi tak dużo tutaj przejść, jeśli chodzi o ten miesiąc. Teraz w głowie tego czytania, i to są myśli, co prawda tu macie maga, więc sprytne podejście do tematu, nowy początek, nowa droga, kreowanie przyszłości, nie poddawanie się, ambicje, no i bardzo macie powiązane te karty ze sobą. Ale gdyby tak było faktycznie, że wy tutaj otwieracie swoją własną drogę, nie wiem, ja nie widzę tu rozwodów, ale może być tak, że ktoś się rozłącza, przechodzi na swoje, nie wiem, separacja może być oczywiście, czy w ogóle po prostu ktoś bierze sprawy w swoje ręce, próbuje nad czymś zapanować, przejąć kontrolę, nie dopuścić do strat, tylko chce jakby działać tutaj, kontrolować wszystko. Bardzo dobra karta. Wtedy wy w tym magu pokazujecie, że macie pomysł, wy wiecie, jak się do czegoś zabrać, wy macie i odpowiednie otoczenie, i wiedzę, i zdolności, więc wam tutaj dużo nie potrzeba, wam tylko potrzeba tego, żeby tutaj ruszyć, a wy tego chcecie, bo tu jest kreowanie czegoś nowego, więc bardzo ładna energia. Ewentualnie ktoś spod znaku bliźniąt będzie wtedy w tym, w waszej głowie po prostu, w waszych myślach i wtedy wy też będziecie wiedzieli, że to jest właśnie ten ktoś, ok? Więc to jest, to nie, nieważne, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, tutaj nie ma znaczenia, wtedy będziecie wiedzieli, że dla kogoś z was osoba spod tego znaku. Teraz jeśli chodzi o podstawę tego czytania i mamy, moi drodzy, mamy rycerza kielichów, więc tutaj jeśli, jeśli w pracy, no to to jest ktoś bardzo ambitny, bardzo konkretny, ktoś, kto um, naprawdę wie, jak się poruszać w świecie, powiedzmy, pracy i zadbać o swój sukces, pójść do przodu. Tutaj on nie stoi w miejscu, on naprawdę ma takie talenty, że no, cudownie sobie potrafi wytorować drogę i wszyscy um, jakby sprzyjają. Więc dobra tu jest energia. Pamiętajcie, że rycerz kielichów, on ma bardzo świetną mowę, e, czyli potrafi przekonywać, e, talent po prostu dogadywania się, e, prze-, no, przekonywania. Więc e, jeśli chcecie coś zbudować to i, i faktycznie potraficie przekonywać, to, no to tutaj macie to na plus. E, zwracać uwagę na manipulatorów. Już tutaj nie chcę mówić, że ktoś będzie manipulował waszymi uczuciami, e, moje drogie panie, bo wtedy bym tutaj to do was kierowała. Ale ogólnie i panowie, i panie, uważajcie na kogoś, kto zbyt słod-, słodzi, słodkie słówka i wiecie, e, tylko dlatego, że Ma właśnie taki dar, taki talent, no możecie wy to wykorzystać, ale zwracajcie uwagę na takie, na takie osoby, dlatego że no, nie bez powodu się tutaj mogą z-, pokazać w waszym życiu i będą wszystko robić, żebyście uwierzyły, więc um, ktoś może próbować z wami coś zbudować, um, ułatwić wam coś, e, jeśli chodzi tutaj o, o wasze troski, o wasze sprawy, o te, o te obciążenia, więc może was też tutaj oczarować czymś. No ale ta rodzina znowu mi się pokazuje, także um, najbliższa przyszłość to jest piękna energia, bo wy tutaj naprawdę widać, że wy, wy macie talent, wy chcecie i wy możecie. Jak nie z kimś, to w pojedynkę, to nie jest ważne przy rodzinie, rodzina was będzie wspierać, chcecie zbudować rodzinę, bo tutaj pan, e, e, panowie tutaj są pokazani lub, znaczy ogólnie, może inaczej. Panowie są pokazani, którzy marzą o stworzeniu rodziny i do tego będą dążyć, albo panowie, z którymi wy macie do czynienia, albo wy jesteście tymi panami i wam zależy na stworzeniu przepięknej energii rodziny, wejście w coś nowego, praca nad tym, co już posiadacie, ale to nie jest tylko energia rodziny, to jest karta też wielkiego szczęścia, czyli zbudować szczęście, um, radość w swoim życiu, cokolwiek w podtekście tutaj dla Was to oznacza, bo może być właśnie ten sukces w pracy, czy sukces w biznesie i wtedy byście tutaj szli po linii od razu do właśnie budowania i otwierania czegoś, co sprawia Wam przyjemność i wiecie, że na przykład to jest strzał w dziesiątkę, więc tutaj najbliższa przyszłość już pokazuje i zapowiada, że faktycznie zaznacie dużo szczęścia w tym, co robicie, więc no to jest bardzo, bardzo przyszłościowo dobra, dobra energia. I teraz schody nam się zaczynają. Ja bym to potraktowała troszeczkę jako mm, ostrzeżenia czy dobre rady, ale na pewno zwrócić uwagę na, na to, co Wam nie będzie grało, ok? Bo to jest bardzo ważne, tak. Najpierw zaczynam od karty lęki, obawy, w czym się pokazują i tu w jakiej stabilności. Być może tej finansowej właśnie, bo cztery monety mówią jakaś upartość, jakaś sta- stanowczość, oczywiście stagnacja, ale e, stabilność, więc e, utrzymać stabilność e, finansową, materialną, jakąkolwiek, e, utrzymać swoje zdanie, utrzymać swoje przekonanie, nie ustąpić, więc tutaj lęki, obawy z tym są związane, na czymkolwiek Wam bardzo zależy. Tutaj się też skąpstwo jakieś pokazuje, oszczędzanie na sobie, na otoczeniu, nie wiem, niewydawanie, przeliczanie, więzień, własny jak, jakiegoś tematu, więc zwróćcie na to uwagę. Nie wiem, co się tutaj dla Was będzie konkretnie pokazywało, ale myślę, że będziecie wiedzieli, jeśli już coś tutaj usłyszeliście między wierszami. Teraz jeśli chodzi o kartę, która ma powiedzieć, jak jesteście postrzegani tutaj w tym miesiącu, no to nie jest zła energia, bo to jest osoba marzyciel, marzyciel, marzycielka, ktoś, kto jest zakochany, ktoś, kto ma przed sobą dużo różnego rodzaju propozycji, przynajmniej w, w głowie, tak? Czyli ta osoba jakby wie, że um, zawsze jest jakieś wyjście, zawsze można po coś sięgnąć. Dużo opcji nam się tutaj pokazuje w tej karcie, ale to, to jest jakoś, jako plus, ale jako minus to otoczenie może Was w tym miesiącu postrzegać jako osoba, która jest rozmarzona, która jeśli marzy, to w podtekście pokazują się same iluzje i życie tymi iluzjami, więc zwracajcie uwagę, żebyście tutaj za, za daleko nie odpłynęli w tym, co chcecie zrobić, bo może być tak, że się sami złapiecie w jakąś swoją e, pułapkę lub będziecie tak rozmarzeni, e, tak jakby czymś oczarowani, bo to jest, wiecie, to jest bardzo bliskie e, siebie e, sprawy, które mi się tutaj pokazują w tej karcie. I oczarowanie czymś, że nie zwracamy wtedy uwagi na to, że coś nam nie gra, ok? Więc te nie, jakieś czerwone światełko nam się może za, zapalać w podtekście, a wy możecie po prostu to ignorować, więc nie ignorujcie za bardzo jakichś ważnych spraw, które mogą do was przyjść, a wy to po prostu e, przeoczycie. E, ale ktoś, kto spełnia swoje marzenia, ktoś, kto jest e, optymistą, optymistką, wierzy w to szczęście, wie, że może coś zbudować, no oczarowana osoba po prostu życiem, światem, tym, w czym się znajduje. I teraz dwie karty rezultatu, moi drodzy, i mamy karta to, co ma Wam pomóc i rezultat końcowy dziewiątka kielichów, więc to jest dobra energia, ale niestety, tak jak powiedziałam, tutaj mamy troszeczkę tych schodów i musicie zwrócić na to uwagę, bo ja uważam, że tutaj chyba Wy um, powinniście dostać właśnie jako ostrzeżenie tutaj tą końcóweczkę, bo mamy księżyc. Przy tej karcie siedmiu kielichów niestety my wierzymy w coś, że jest tak piękne, że um, po prostu, no tak jak powiedziałam, te czerwone światełko nam się nie zapala e, i nie zapali.
Karta tajemnic, karta iluzji po raz kolejny, karta, która mówi o tym, że otaczamy się jakimś kłamstwem. Tu przy dodatkowej karcie macie do tego jeszcze siódemkę mieczy, czyli jest złodziej, jest osoba, która robi coś w ukryciu, po kryjomu, wiecie, za plecami, szybko, tak zanim zostanie złapana, więc często karta złodzieja oczywiście, ale zwróćcie uwagę, co jest Wam bliższe, czy działanie w ten sposób, bo możecie to być Wy, im Wy macie tutaj jakby skraść, skraść pomysł komuś jak najszybciej, żeby zyskać, może tak być, wynieść jakieś informacje, wynieść jakieś dobro dla siebie, bo może Wam się należy, bo może tak trzeba przyjąć taką taktykę, więc tutaj już Wy sami musicie zwracać uwagę, bo macie tą dziewiątkę kielichów, ale zwracajcie uwagę na, na osoby, które chcą Wam ukraść jakiś pomysł, właśnie to spełnienie na, marzeń. Dziewiątka kielichów jest fantastyczną kartą, jeśli chodzi o spełnianie marzeń, ale niestety często zbyt szybko już jakby wskakujemy w tą energię szczęścia i nie zwracamy uwagi na to, że w każdej chwili może to się zmienić, że tutaj jeszcze nie ma tej pełności. Ta pełność tu się Wam pokazuje w przyszłości, ale jakby efekt końcowy na razie jeszcze mamy dziewiątkę, więc jakby e, trzymać rękę na pulsie, dopóki coś Wam się nie zamknie, dopóki Wam ktoś czegoś nie podpisze, nie a bądźcie tak, wiecie, buja, bujać w obłokach i już sobie dopowiedzieć, co będzie dalej, że ja sobie planuję już dalej, bo to dostanę. No może być tak, że w ostatniej chwili jednak um, tak się nie wydarzy i bo ktoś coś ukrywa, bo ktoś czegoś Wam nie powie, bo Wy czegoś nie widzicie, albo usłyszycie coś takim, jakim nie będzie, a Wy sobie dopowiecie, więc e, zwracajcie uwagę e, na manipulatorów. Macie te manipulacje tu pokazane. No i tak jak powiedziałam, wszystko zależy od tego, kim Wy tu jesteście w tej całej sytuacji, czy Wy macie tutaj właśnie manipulować dla swoich zysków, czy będziecie mieli z kimś takim do czynienia, kto no po prostu chce żerować na waszym szczęściu. Czy to chodzi o miłość, bo tutaj ktoś może was zdradzać, to nie jest ważne. Znaczy jest ważne, ale nie w tym sensie, że chodzi mi o sam temat, w czym, ok? Czy to jest miłość, czy to jest praca, czy to są pieniądze, czy jeszcze jakieś sprawy typu właśnie pomysły, marzenia. Co tutaj jest wam zabierane po cichutku, a wy nie, nie widzicie tego. Um, Rycerz monet, więc tutaj ta, ta praca, no to takie dążenie do tego dobrobytu, do tego odzyskania tej stabilności materialnej, ruszenie ze, z własnymi pomysłami, z własnymi biznesami. No dużo macie tej energii. W Księżycu Wam się rybki pokazały, nie musi to mieć z takiego znaczenia, więc jakby jeśli macie, otaczacie się jakimiś dobrymi osobami spod tego znaku, to nie bierzcie tego jako coś złego, ale jeśli nie, no to też tutaj ktoś taki się nam pokazał w tych Waszych kartach. Ściskam, pozdrawiam, czekam na komentarze, no i do usłyszenia. Trzymajcie się.